Znowu chłopaki po pszenicę, ci sami co byli wcześniej. W sensie wcześniej, nie wiem. Kurde, bo to już jest... E, to już będzie ile? osiem aut? Jezu, ja już się zgubiłem. Raz, dwa. Albo siedem aut. E, no, to są ci, co takim dobrze szło cofanie. Także naprawdę e, fajnie się na to patrzy, jak jedzie tam, za pierwszym razem cofnie na wagę. No kurde, petarda, nie? I też mają albo dobre wagi na tych autach, albo dobrze tam, no znają te samochody, bo praktycznie bez dosypywania waga jest jaka być powinna, także luks. Słuchajcie, pod ostatnim filmem pojawiły się komentarze, czy będzie coś z grochu. Groch praktycznie mamy wygolony i powiem wam uczciwie, najuczciwiej, najuczciwszej, najbardziej uczciwie jak się da, że jest lipa, jeżeli chodzi o groch. W sumie nie było jakiejś dużej lipy do ostatniej niedzieli, bo do tej niedzieli wychodziło nam tam gdzieś trzy, komputer pokazywał na kombajnie tam koło trzech ton, po wadze wychodziło tak tam trzy dwieście, a wiecie tam, koło trzech ton powiedzmy, tak? Niech to tam jest. I no tak, tak mówiłem wcześniej, że no te trzy tony to, to szału nie ma, no ale no zawsze to są trzy tony. W niedzielę przyszedł deszcz, całą niedzielę padało, calutką. Wiatr bardzo mocny. Groch nam jeszcze bardziej położyło, groch się pootwierał i tak jak wcześniej komputer wskazywał koło trzech ton, dwa dziewięćset, trzy, trzysta, dwa osiemset, tam no około trzech ton. Tak teraz pokazuje to na sześćset, to na siedemset, no i to widać. I to po prostu widać, że, że ten plon jest teraz po przejściu tego deszczu. Zresztą widać, widać na ściernisku bardzo dużo leżącego grochu. Hmm, można tu dyskutować, o czy to ta tona jest, czy to nie jest tona, tam zawsze można na ten temat dyskutować. Natomiast grochu leży bardzo dużo. I tu nam zostały ostatnie takie tam trzy hektary. I będzie po grochu, no. I będzie po grochu, ale jest, jest lipa, jest lipa. Naprawdę ten deszcz nam groch zmasakrował. No cały dzień lało, calutki dzień lało, tam dwadzieścia pięć litrów spadło. Groch się pootwierał i zrobiło się pełno nasion na polu. Zobaczcie. To jest groszek. No tak, powiecie, bo to kombajn przejechał. Zresztą na telefonie to guzik widać, to musiał wyjść.
No nie, raz, że nie da się już teraz zebrać wszystkiego. Sporo leży z takiego niepodniesionego. Już ostatnio wam pokazywałem, że był problem. Teraz to jest w ogóle dramat. Za to się kosi bardzo dobrze, bo ta ziemia trochę znowu przeschła i, i się kosi bardzo lekko. Bardzo fajnie. Ogólnie to jest bardzo fajne miejsce na, na Highlandy. Tu jest stawek, takie, zobaczcie, jakieś tam bagna, zadrzewienia. Ja mówiłem do ojca, jakby udało się nam to kiedyś kupić, jakbyśmy to kiedyś kupili, to tutaj tą górkę całą bym zagrodził. Trochę daleko może od domu, ale w dupie. I tutaj bym sobie zrobił e, pastwiska. A te Highlandy uwielbiają buszować. Buszować. Więc tutaj by miały fajne miejsce na łażenie. Nie wiem, czy nie przesadziłem z głębokością. Znaczy jak ta ziemia fajnie idzie do góry i jak siada. Spójrzcie. No ale co my tu mamy? Trzeba by tą talerzówkę dać wyżej. Jeszcze. Potem kto to doprawi? Żyto. Tutaj ładne. Tam zielnik. Hillmaster by się przydał. I przyjechało ostatnie auto po groch. Niestety po niedzielnych deszczach groch bardzo trudno się zbierało, bardzo dużo zostało go na ziemi i tak jak wcześniej, jak kosiliśmy, to już kombajn nam pokazywał, to nie trzeba było nawet wsypywać na przyczepę. No to wcześniej komba-, kombajn waga pokazywała, czy tam miernik plonu, tam koło trzech ton się kręciło. Tak, po tych deszczach, wiecie ile pokazywał? To na sześćset. No i praktycznie koło dwóch ton się zakręciło. To, to co ko-, kosiliśmy na samym końcu. Więc no, dramat, nie? Po prostu dramat. No i musiałem wspomóc się znajomym, żeby wywiązać się z kontraktu, ponieważ nie miałem odpowiedniej ilości. Miałem sto ton podpisane. Liczyłem, że z czterdziestu hektarów uda się tyle zebrać, ale zapomniałem też, że mam z tych czterdziestu hektarów jedenaście grochu nasiennego. Także no, ciągle zawsze trzeba myśleć, co się robi. Ale dobrze, że są tacy ludzie, którzy pomogą w kryzysowych sytuacjach i, i z kontraktu uda się wywiązać. Dwa słowa o plonie żyta. Żyto sypało tak, jak wyglądało, czyli beznadziejnie. Aż Jak wjechaliśmy na pole, to aż się załamałem, że to wygląda tak źle. Jakieś chwasty powyłaziły, żyto zniknęło. No tragedia, nie? Dramat, po prostu dramat. Eee, no ale zanim tam się powiedzmy ogarnąłem z przyczepami, z tym wszystkim, to też mam kolejny kwiatek wyszedł. Wzięliśmy, wziąłem usługę, żeby skończyć to kosić te żyto, bo już, bo, bo, bo dramat, nie? I teraz, teraz jest tak. Skosiliśmy gdzieś tam dwie, może i pół tony żyta z hektara, może dwie i pół tony z hektara. I teraz wiecie, jak człowiek ma zapłacić, to mi ktoś pisał w komentarzach. No inaczej jest, jak płacisz za kombajn, kiedy skosisz osiem ton, a inaczej, kiedy musisz z dwóch ton, które zebrałeś, tonę oddać na koszenie, nie? No, wiem, co to za uczucie. Wiem, naprawdę. A dodatkowo to uczucie jest pogłębione tym, że wypierdzieliło się łożysko. I to jest pewnie winowajca wcześniej blokującego się headeru, łańcucha na gardzieli. Nie headeru, a łańcucha na gardzieli. Już wtedy mnie coś tam drgało, że to, to może... No ale to było robione niedawno. No i ono było robione niedawno. No ale się wysypało. No i co? No i nie wiem. Co? Co ja mam powiedzieć? Pewnie to samo, co i wy byście powiedzieli w tej sytuacji. Dobra, wróciliśmy do gry. Kombajn chodzi, od razu człowiekowi te wszystkie emocje też spadają z głowy. Nie wiem, jak to nazwać już. No mniej nerwów jest. O, jest mniej nerwów. Od razu. A gdzie mam ten, ten koziołek? Od razu lżej na sercu. I powiem wam, że kosimy pszenicę po kukurydzy, sianą jako ostatnią. Tu mamy pszenicę Cayenne. E, tak aż za gospodarstwo. Tam dalej w tych górkach mamy e, Prowizjona, a na samym końcu pola, tak het het, mamy Banatusa. E, kurde, i powiem wam, że leci. Naprawdę. E, nawet ojcu też mówiłem, że się wcale nie zdziwił, jak te późno siane pszenice wyjdą lepiej jak te, jak te wcześniejsze w tym roku, albo inaczej, nie wyjdą gorzej. No zobaczymy, tu dużo przesiewałem, bo tu mam z, z osiemnastu hektarów, pola osiemnaście hektarów, przesiałem mm, sześć, to dużo, przesiałem sześć jarów, a z tego co słyszę, jara pszenica plonuje na poziomie trzech czterech ton. Także tutaj się nie ma absolutnie co spodziewać jakichś tam dobrych wyników. Natomiast no nie jest powiedziane, że tu troszeczkę ta zima nam nadgoni. Bo jak na razie to dosyć fajnie, fajnie to wygląda. Ja powiem wam, że jak ten kombajn chodzi, słyszę, słyszę do niego świst, ten, ten taki specyficzny gwizdanie silnika. Kurde, no to, to od razu całe te wszystkie sentymenty się uruchamiają i Aż szkoda, szkoda by było go sprzedać, nie? Ale co nie zmienia faktu, że cały czas chodzi mi po głowie jednak wejście w usługi. No ale to ja muszę sobie na spokojnie przemyśleć, nie już pod wpływem jakichś tam emocji. Działamy jeszcze, ale więcej jak jedną przyczepę już nie nakosimy. Jeżeli w ogóle nakosimy tą jedną przyczepę, bo już zaczyna się tam coś fajdoczyć. No i tutaj co? Ja pierdzielę. I teraz weź, weź z tym jedź, nie? Znaczy to jest moja wina, bo... E, znaczy no brat był. Z bratem sobie posiedziałem, pogadaliśmy chwilę. E, a Kazimierz w tym czasie dzwoni, ty przyczepę mi przystaw, przyczepę. No i ja mówię zaraz, kurde chłopie, zaraz. No i... E, no. I rozsypał i z jednej i z drugiej. A potem teraz weź z tym jedź, no. To nawet nie ma gdzie rozgarnąć. Ej, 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 ej. Za dobrze jeszcze w tym rolnictwie, jest za dobrze. No zobaczymy, jak nasz Johander sobie poradzi tutaj. Nie jest górka duża, ale zawsze to jest jakaś tam górka, nie? A nie lubię, jak on pod obciążeniem mruczy. Dobra, i teraz zaczynamy pomału redukcję, cyk. Bo zaczyna się skak- skakanie ciągnika. Eee, kurde, ogólnie petarda. Kiedyś mi ktoś mówił, że no, te przyczepy bardzo źle idą, że będę narzekał, wyzywał, klnął. Powiem wam, że jeżeli chodzi o to, to idą naprawdę, naprawdę fajnie. Nie ma z tym problemu. Z tym to nie ma najmniejszego problemu, z tym jak one idą. Kurde, tu mam trochę mało miejsca, bo wózek od headeru stoi. Ciekawe, czy się tu zmieszczę, żeby wjechać na wagę. Ale jest nasrane naprawdę bardzo dużo. Tutaj trzeba pomalutku, bo tu taki ostry zakręt, żeby e, opon nie pościągać, nie? Pomalutku. Bo tyle jeszcze nie miałem na tej przyczepie. Na tamtej już miałem sporo, też miałem dużo. Nie wiem, czy tyle. A z tyłu mamy takiego tandema. Tu opony też nie są pierwszej świeżości. Więc pomalutku, pomalutku, żeby tu się nic nie narobiło. Coś tam strzela.
O! Kurna, ale aż powiem wam, aż te opony schodzą normalnie z felg. Dobra. Już myślę, że jest teraz jest szesnaście. Zaraz zobaczymy, ile mamy na, na przyczepie. Waży na pusto jedenaście e, osiemset osiemdziesiąt teraz, bo mam mało paliwa. A mam dwadzieścia, ja pierdolę. dwadzieścia dziewięć. Nie wiem, czy wam pokażę? Nie, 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 nie wyostrzę. dwadzieścia dziewięć pięćset sześćdziesiąt. O, to jest siedemnaście ton prawie. Ja pierdolę. Przesada, naprawdę. To jest kurde przesada. Tak to wygląda. No jeszcze naprzód by dosypał. To myślę, że te siedemnaście ton by upchał na nią. Aj, ten kaziutek. No kurde oko, chociaż rozsypało mu się. To powiem wam, że muszę wziąć ciągnik z, z łychą, tam z sto kilo to leży na pewno. Ale życie, no. Zdarza się. Nawet najlepszym. Teraz, teraz przed żniwami zrobili mi tam światła, e, dolne otwieranie, takie tam pierdoły, pierdoły. No i kurde siedemnaście koła z nią wsadziłem, opony powymieniałem. No i teraz jeszcze pójdzie do piaskowania i malowania, czyli wyjdzie mi gdzieś tam z cztery dychy na gotowo, ale będzie lalka już wtedy. No to kurde za cztery dychy takiej przyczepy, gdzie bez problemu wejdzie szesnaście, siedemnaście, pod osiemnaście ton, no to byłoby ciężko kupić, nie? A jak, tak jak mówiłem, a nawet jakbym kupił, no to byłby problem z tym, żeby do tego małego kosza to wysypać. Bo taką czternastkę jak kupisz, to nie dość, że jest długa, to wysoka. Tak jakbym tu czternastkę otworzył, to połowa by była o tutaj. Także no luks. A tu o, mała kubka, zaraz podjadę do, do kolejną pipą i także idzie bardzo szybko. No i mało łopatowania, no. A drugą kupiłem taką w bardzo dobrym stanie za trzydzieści cztery koła. Też tylko mi zrobią dolne otwieranie. I będę miał tam też, włożę w nią. A, opony wymieniłem też wszystkie. Także też powiedzmy za cztery dychy będę miał przyczepę zajebiaszczą. Jak na moje warunki. No i powiem wam, że pszenica po kukurydzy ee, zaskakuje. Natomiast znaczy plon i tak nie będzie jakiś super rewelacyjny, ale miejscami pokazuje dziewięć, nawet dziesięć ton, ale miejscami cztery pięć. Więc ta średnia wyjdzie pewnie tak jak wszędzie, natomiast no widać, że nawet po kukurydzy jest potencjał. Jest potencjał, że śmiało można siać po kukurydzy, nawet w samą talerzówkę. Tu mam fligla dwanaście ton. Zobaczcie, jak jest rozsypane.
Tu się kończy kosz. Tutaj. No to ile jeszcze łopatowania? A ona jest krótka, bo mieści mi się niemal w koszu. Tu się trochę rozsypało. Z tamtej strony tam troszkę też. Ale ona ma tam cztery coś metra. H L K ma pięć i pół. To H L K już tu się kończyła. Tak jak ja na H L C miałem dwanaście ton, no to kurde z tych dwunastu ton trzy tony musiałem łopatami stamtąd zrzucać do kosza.